Przechodzę właśnie między jedną doliną, która była tam, a drugą doliną. Jest piękny zachód słońca, proszę popatrzeć na to. Bez kitu, warto było przyjechać w te góry z moją ukochaną Żasią. 3 dni zjeżdżania, ogólnie wyszło prawie za darmo. Z powodu... Coś tu jedzie. Mojego sprytu. Nie nowina. Także ogólnie bardzo się cieszę, że przyjechałem. Pewnie mam policzki całe czerwone, bo trochę mi wypiździało, a zwłaszcza wczoraj, kiedy było minus 12. Dzisiaj jest ok. Dzisiaj się fajnie jeździ, szkoda, że jestem sam, ale zrobiłem sobie kiełbaski. Napiłem się piwka, także było fajnie. Zrobimy z tego filmik pod tytułem Żasia Nowy Sącz, Ski 2008. Za 3 dni nowy rok, także Andy wszystkiego najlepszego z tej okazji. Niech ci się poszczęści dla odmiany, żeby ci trady wchodziły i proszę tego miliona w przyszłym roku chciałbym zarobić. Także z miejsca pięknego, ze szczytu Wierchomli, na Sądecczyźnie, Nowosądecczyźnie, pozdrawiał Andy. Bez odbioru ryby.
Love the DJ. Love the DJ. DJ. Love the DJ. Love the DJ.